Erasmus Plus to
Erasmus Plus to wymiana studencka, która zmieniła moje życie. Dzięki temu stałem się bardziej samodzielny, w końcu przekonałem się, jak to jest żyć za granicą. Jest to niesamowite przeżycie i każdemu z Was je polecam.
nauka za granicą z Erasmusem Plus. Największe zalety i wady.
Przede wszystkim największą zaletą jest to, że poznajesz ludzi z innego kraju, poznajesz ich kulturę, spotykasz się, nawiązujesz relacje. Natomiast jeśli chodzi o największą wadę z mojej strony, to to, że czasami niektóre uczelnie nie oferują zajęć w języku angielskim. Z jednej strony może to być zaletą dla osoby, która chce się uczyć języków obcych, z drugiej strony dla osoby, która nie chce do końca uczyć się języków obcych albo po prostu nie przychodzi jej to łatwo, może być dosyć dużym problemem.
W jakim kraju byłeś na Erasmus Plus i co cię tam zaskoczyło?
Byłem w Hiszpanii, konkretnie w Madrycie. Zaskoczyło mnie to, jak to miasto jest inne w stosunku do innych miast w Hiszpanii. Byłem kiedyś w Barcelonie i Barcelona jest dosyć poukładana, jest Sagrada Familia, są kamienice Gaudiego, natomiast Madryt jest zupełnie innym miastem. Jest jeden styl architektoniczny, wsiadasz do metra, przejeżdżasz 5 stacji dalej, jest zupełnie inny styl. To jest to, co mnie najbardziej zaskoczyło.
Co dał ci Erasmus Plus?
Dał mi przede wszystkim samodzielność. Może to brzmieć trochę dziwnie, bo inni wspominają imprezy albo jakieś przyjaźnie. Ja najbardziej doceniam tą samodzielność. Do tej pory byłem przyzwyczajony, że wszystko było na miejscu, siedziałem sobie w domu, wszystko było przygotowane. Nagle lądujesz w obcym kraju, w innym mieście, którego w ogóle nie znasz i nagle musisz sobie poradzić samemu. Jest to bardzo pouczające doświadczenie.
Twoja największa gafa podczas wyjazdu Erasmus Plus.
Moją największą gafą było to, że źle się zapisałem na jeden z przedmiotów. Wybrałem jakiś przedmiot o bardzo enigmatycznej nazwie Creative Thinking. Ja mówię, no dobrze, no muszę się na coś zapisać, więc się zapiszę. To zrobiłem to, zapisałem się, pojechałem do Madrytu i nagle okazało się, że to było Creative Thinking, ale trzeba było wymyślać jakieś bardzo skomplikowane instalacje wodne, co absolutnie nie leżało w kręgu moich zainteresowań. W dodatku było w piątek o godzinie 18. No, umówmy się, jednak nie jest to najlepsza godzina na studia. Poszedłem do dziekanatu, udało mi się porozumieć, dogadać i zmieniłem przedmiot na inny.
Jak namówisz innych do udziału w programie Erasmus Plus?
Przede wszystkim Erasmus Plus to jest niesamowita przygoda, tak jak mówiłem na początku. Wielu ludzi później przychodzi do mnie i mówi, kurczę, jednak starałem się, skupiłem się na pracy, na rozwijaniu swojej kariery, ale gdzieś tam żałuję, że nie pojechałem na tego Erasmusa. A okazji do tego, żeby pojechać, to jest w zasadzie jedyna w twoim życiu. Możesz po prostu sobie wyjechać do innego kraju, studiować, dostać przy okazji dobre dofinansowanie, które pomoże ci tam przeżyć na w miarę sensownych warunkach, więc Cóż, trzeba jechać, trzeba wypróbować, dać sobie szansę.